Vi sitter här i väntan, spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan, spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi
Cała zabawa polega na tym, że ty masz nie wiedzieć, co to są za rzeczy.
No wiem.
No tak.
No tak.
No tak, jakbyś wiedział, co to za rzeczy.
No wiem.
No właśnie nie wiesz i masz nie wiedzieć. Mam lepszy pomysł, żeby to zacząć. Po prostu powiem: Witaj, Karolu. Spotkamy się dziś nieprzypadkowo w kolejnym odcinku super gry o zajebiste skiny. Mam nadzieję, że zasady są dla ciebie jasne. Ale dla tych z was, którzy jeszcze się nie zapoznali z nimi, śpieszę z wyjaśnieniami. Otóż Karol, jako uczestnik naszego konkursu, dostaje możliwość wybrania 5 pól spośród 50 możliwych. I wybiera również 5 pól dla mnie, bo te pierwsze wybrał dla siebie.
Co?
Także wybiera je dla siebie i dla mnie. Więc teoretycznie wybiera 10 pól, na których znajdują się ultra mega rzadkie przedmioty do gry Counter Strike Global Offensive. Uwaga, proszę Państwa, nie ma żartów w tej chwili. Karol, łączę się z Tobą z naszej kwatery głównej znajdującej się w Wadowicach. Jak się masz?
Halo, halo. Czuję się bardzo świetnie i zaangażowany do pracy i cieszę się, że jestem w tym konkursie.
Czujesz się... Mamy kogoś na linii.
Cześć. Tak.
Karol zadzwonił do ciebie z prośbą
O seks?
<laughs> jako telefon do przyjaciela, abyś wspomógł go. W naszym programie możliwe jest zadzwonienie tylko jeden, jedyny raz w trakcie całego trwania jednego odcinka programu, zadzwonienie do przyjaciela. Jednakże rozmowa nie jest limitowana, także możesz mu podpowiadać przez cały czas trwania <laughs> odcinka.
Aha, bo on gra o skiny, tak?
Tak.
Tak, to jest zajebista gra o super drogie skiny. Szprajów do pryskania po ścianach i...
Do pryskania. Może szóstka.
A! Jeszcze zapomniałem wspomnieć o tym, że Są trzy pola na tej mapie całej, które po wybraniu usuwają wszystkie twoje zdobyte nagrody w ekwipunku.
Mapie.
Powiem tak, że zupełnie przypadkowo mówię o tym przy wybraniu liczby 6, ale skoro Karol już wybrał tą liczbę, także <laughs> zapisuję ją.
Dobra. No biorę tak. 5, 10, 15, 20.
Chwileczkę. 5. Wybrałeś numerki od 1 do 20, a co z resztą? Co? Co ty sobie kurwa wyobrażasz, że co te liczby, co mają siedzieć tak w cieniu być?
Reszta będzie dla ciebie.
Pierwsze 20 pól to są najlepsze skiny, a te ostatnie są takie śmieci, które tam dał.
A ja myślę, żebyś zamknął już tą mordę.
No mówię właśnie. <laughs>
A ja myślę, że zaraz kopa na klatę dostaniesz i się połamiesz.
<laughs> Zaraz ja myślę, że cię wyjebie przez łeb z tego programu się skończy.
Dobra.
Zaraz ja myślę, że cię wyrucham po programie.
Dla ciebie chcę 50.
Dla mnie?
42.
Polecam.
38.
Dla mnie to ja bym polecał numer 2.
Dobra, to chcę numer 1 i 3 dla ciebie.
Kurwa. Ale wiesz, że to jest tak, że jak ja wygram te skiny, to ty mi musisz dać tego skina, co ja miałem pod tym.
<laughs>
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 O kurde.
Jaki śmieć.
Teraz moje pośladki są do twoich... Znaczy, możesz mi zadawać pytania.
No dobra, czy znajduje się spośród tego w ogóle jakikolwiek skin?
<laughs> Karol, bo on tam przedmioty z Team Fortressa wszystkie dał i jeden przedmiot z CS-a na pocieszenie.
<laughs>
Skrzynka Feniksa.
Tak, wśród tych 10 przedmiotów znajduje się przynajmniej jeden skin.
W moich 5 znajduje się jedna zła rzecz.
No kurwa nie.
No to nie mam już więcej pytań.
Kurwa, zadawaj te pierdolone pytania, bo masz jeszcze 3.
Ale ja nie wiem.
Ja mam pytanie.
Pozwalasz mu zadać pytanie?
Tak, niech dokończy, bo już nie mam pomysłu.
Jakiego koloru są twoje włosy?
<laughs>
No, dalej, przyznaj się. On się boi przyznać.
Jakiego koloru będzie twoja morda, jak ją rozpierdolę o chodnik?
Boi się przyznać.
<laughs> 6 i 5 ci mogę dać za 38.
Nie zamieniać. A do mnie też chyba coś trafi z tego, nie?
Nie. 5 i 10.
6 i 5.
5 i 10.
6 i 5.
Wiesz, że ja nie muszę się na to zgadzać.
6 i 20. No to
Czyli 5 i 10 za co?
38 i 1. Ja bym chciał jeszcze szóstkę ci oddać. Co sądzisz?
Oddać mi. Tak po prostu mnie oddać. Z nieprzymuszonej woli. Mogę ci po prostu oddać. Tak oddać. Moją 50.
O, no i bardzo dobrze.
A jestem taki uczciwy chłopak i przyjemny. Piątka?
15 za piątkę.
Dobra.
Ty mnie zapytałeś, czy w twoich nie było nic złego, nie?
No.
A teraz się już trochę przetasowało.
<laughs>
Nie.
Dobra.
Badak, zjebałeś Badak.
Nie, ja wiem, co ja robię. Spokojnie. Co sądzisz, nie? Żeby się zamienić wszystkimi skinami, jakie mamy.
Oj nie, no to się nie zgodzę.
38 za 42 i kończymy.
Uwaga, co kryje się w skrzynce numer 15? Nic się nie kryje. W 38 kryje się
Gówno.
również nic. W skrzynce 10 skrzynka Gamma 2. W skrzynce numer 3 znajduje się Chroma 3.
Na tym skinie.
Te obie skrzynki oczekuję, że otrzymam je od ciebie w najbliższym terminie.
Dobrze.
Numerek 1. Gamma 2.
O, to możesz już oddać od razu.
O, no, możesz mi oddać. Spłacił swój dług. Jeszcze Chromę 3 jesteś mi winny. W 42 znajduje się okrągłe 0. W piątce znajduje się niezwykle rzadki przedmiot. Szpraj.
<laughs>
Skrzyżowane noże, żabia zieleń. Warty dokładnie 3 centy.
Będziesz mógł szpanować na turniejowych.
Znajduje się w skrzynce numer 20. Dwie berety. Demolka.
Jak podkreślił demon.
14 centów? Ile?
Demolka. Za bramką numer 6 znajduje się P2000 granit marmurkowany.
Uuu.
Warty 5 centów. Pamiętasz?
Wiem.
Pamiętasz ten przedmiot, który oddałem ci, a ty tak chętnie go przyjąłeś? Pod przykrywką numer 50 znajduje się Skrzynka Falcjon. Skrzynka Falcjon warta 4 centy. Uwaga, Karol. Proszę, to wszystko wpływa na twoje konto. Czyli wygrałeś dwie skrzynki i dwa skiny.
Jesteś zadowolony?
Tak.
Ty, ciesz się, kurwa.
Chuj wam w dupy.
Ty, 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 ty.
Ale fajnie. Nie.
Ty, ty.
Najlepszy teleturniej, w jakim byłem.
Nie byłeś
Wcale to nie było ustawione.
Zamknij się.